Hej, ja jestem Marysia.
Nie, to ja jestem Marysia.
Hej, dzisiaj spędzamy dzień jak Marysia.
Hej! Tak, dokładnie, dlatego Zosia jest cztery razy wyższa ode mnie.
Mhm. Związek na odległość. Gdzie... Boże, ale się dzisiaj zmęczyłam. Tak gorąco jest!
Tak gorąco jest!
Zosia, ty mnie jeszcze lubisz w ogóle?
No.
Nie, ja już nie, nie, wychodzę, wychodzę stąd, nie, idę stąd. Idę stąd.
Okay.
Ale ty mnie lubisz jeszcze? Powiedz, że mnie lubisz.
Nie.
Wiesz co, wyjdź z mojego domu.
You can pack your things and leave. There's the door. There's the door, bitch!
Pokaż się, Zosiu.
Jak ty mnie nazwałaś? Bitch, the fuck? Nie, Zosia, musisz trochę w tę stronę, wiesz co, bo zły kadr jest. Nie, bo ty nie dbasz o kadry nigdy. Nie, nie dbasz nigdy o kadry. Ty w ogóle o kadrach nie myślisz.
Bla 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 blu blu blu.
Ej, jest dobrze?
Oh my god, bro. Oh, hell no.
Siedem lat nieszczęścia.
Bitch!
Marysia uwielbia szejki. A i zawsze takie zdjęcia. Zosia, jesteś głodna? Nie, ja wiem, że ty jesteś. Ale czy ty na pewno nie jesteś głodna? Nie, ale ja cię nie denerwuję, nie? Wszystko jest dobrze.
Ja cię nie denerwuję, nie? Wszystko jest dobrze, dobrze się czujesz? Na pewno.
Ty wyglądasz jakbyś mm, wyszła...
Jak ty.
Stój! Nie, jakbyś wyszła z wojska, bo masz buty takie wojskowe i ta czapka wojskowa.
Dobra, teraz y, s- tańczymy Sabrinę.
Tyle wystarczy. Zosia próbuje, y, Marysia pije szejka.
Bitch, the fuck? Mhm. Mhm. Gdyby nie to, ja bym dzisiaj skoczyła z mostu.
Czuję, jakby anioły na mnie śpiewały.
Chcesz trochę kremu? Nie? A gumę? Gumę chcesz na pewno. Chcesz gumę? Dziś gorąco. Nie, serio, tak mi gorąco jest teraz. Zosia! Zosia!
Nie.
Nie, ja chcę do domu. Nie, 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 ja chcę do domu. Gorąco mi, gorąco mi, Zosia, nie, jedziemy do domu.
No je, weź ciało wsadź.
Jaki ładny kadr. Serio ładny? Ale ładny kadr. Nie, ja się boję, jeszcze daleko.
Ładny, ale serio ładny. Czy... Dobra, zrobimy cinematic z tego, jak wiążesz, więc spróbuj to zrobić jakoś...
Okej.
jakoś sensownie.
Ko-
Marysia, pokaż nam może coś.
Wow.
Ale to ja muszę się rozpędzić, daj mi... Ja muszę...
Dobra, rozpędź się i ja cię zatrzymam w razie czego. Szybko, szybko. To było rozpędzenie?
Ale, ale ładna jaskółka!
Mega ładna.
Stop it. Oh, who is you?
Go, girl, give us nothing.
Sorry za taki słaby kadr, szczerze. Moja Marysia w moim sercu mnie boli. Trzy, cztery, dawaj. Super, brawo!
O, bardziej nie zagnę.
Dobra. Brawo.
Dziękuję. Masz mikrofony, Zosia?
Nie.
No jak mogłaś nie wziąć mikrofonów? Jedną rzecz miałaś zapamiętać, znowu nie wzięłaś mikrofonów. Dobra, nieważne. Zosia, ty musisz być wyżej.
Nawet nie są naładowane.
Jezus Maria. Ale Zosia, ty musisz być wyżej. Wyżej, Zosia, na krześle. Musisz stanąć. Klęczysz na krześle, ja stoję. Klęczysz na krześle. Zaczynamy. Nie, Zosia, znowu kadr jest źle. Nie. Tak, no. Zaczynamy.
Trzy, cztery. Hej, więc witam Was dzisiaj w... Kurde.
Nie, Zosia! Zosia! Co to w ogóle ma być? Ty nigdy nic nie mówisz.
Dobra. Okej, jeszcze raz.
Nie, masz powiedzieć tak. Tararararara, okej?
Okej.
Dobra.
Trzy, cztery. Hej, więc dzisiaj robimy wielki dom w basenie.
Hej. Nie, Zosia, jeszcze raz, jeszcze raz. Za mało mówisz, za mało energii.
Ah.
Oni muszą wiedzieć, że ty masz tą energię.
Jesteście gotowe naprawdę pokazać, że chcecie to? Malo!
Hej, więc dzisiaj robimy wielki dom w basenie.
Tak, dokładnie.
Jak coś my nie lubimy, serio.
Nie, ja jej nienawidzę.
A ty powiedz, że ja się tak nie zachowuję.
Au! Wcale mnie nikt do tego nie zmusza. Marysia się tak nie zachowuje. Ja to robię, bo chcę. Nie, ale serio, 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 to jest parodia, to jest parodia tylko.
Eee. Nie no, że jakby ja się nie zachowuję w, tak, w, takim, w takim natężeniu, bo te wszystkie rzeczy ja robię, ale nie w takim natężeniu.
Aż tak nie. Nie, nie, nie. No, wszystkie te rzeczy ja robię.
What the hell? What the hell?
Ha, sybenia, balawi, di baba.
Nie, nie.
Siru, wanyama, igunyama, baba.
Pisał.